Jak rozwiązać problem zatrzaśniętego pasa tylniego środkowego w Fordzie Mondeo? Jak widzicie, nie chcę ten pas się tutaj odblokować. Sposób jest bardzo prosty, aczkolwiek e, to znaczy Mondeo ma taki mały mankament. Chodzi o, o porządne zatrzaśnięcie tylnych siedzeń, gdy, gdy je składamy. Spójrzcie, tutaj jest taki e, ten, ten taki zatrzask od tylniego siedzenia. Jak widać, jest czerwony. To znaczy, że siedzenie zostało źle zatrzaśnięte. Wystarczy po prostu, jak widzicie, otworzyć, mocniej trzasnąć tym siedzeniem, żeby ten odskocznik tutaj się schował. Ten, ten czerwony plastik już, już go tutaj nie ma. Sprawdzamy. Proszę bardzo, pasy już działają. Nie wiem, czemu tak jest, może to jest specjalnie zrobione, ale w każdym razie właśnie dzięki temu filmikowi zaoszczędziliście kilkaset złotych. Pozdrawiam, trzymajcie się.